Najlepsze buty na jesień, czyli jakie modele wybrać, żeby wyglądać dobrze i jednocześnie przejść suchą stopą przez ten pluchowaty sezon. Liście chrupią, wszystko robi się coraz bardziej brązowe i przychodzi ten moment, kiedy wypadałoby odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie są najlepsze, najgorętsze, najciekawsze i najbardziej uniwersalne buty tej jesieni. Nie chodzi o to, żeby teraz Ci powiedzieć, że jak kupisz te buty, to będą najmodniejsze, a za rok już wszyscy będą się wstydzili w nich chodzić. Zawsze do naszych selekcji wybieramy te, które będą mogły zostać z Tobą na dłużej. I tak jest w przypadku modeli, które wybraliśmy w tym materiale. Na pierwszy ogień idą czuka, czyli coś, co jest jednocześnie tak samo casualowe, jak i eleganckie, mimo że nie jest kompletnie eleganckie i dla wielu osób nie jest też w pełni casualowe. Ta gładka linia, wiązanie na dwie albo trzy dziurki sprawia, że one mają taki bardzo clean look i w zależności od tego, czy chcesz się ubrać wyżej czy niżej, no to tutaj decydujesz się na to, czy chcesz, żeby były ze skóry licowej, czy chcesz, żeby były na przykład zamszowe, czy podeszwa powinna być w kolorze góry, czy powinna być na przykład kontrastująca. W ten sposób można się bawić tym stopniem formalności. Czuka, których historia jak w większości butów tak naprawdę zaczęła się w sposób albo niekonwencjonalny, niespodziewany dla takich tradycyjnych cywilnych butów. W przypadku tego konkretnie modelu, jak i paru innych, które są na liście, wywodzi się oczywiście z wojska. Brytyjscy żołnierze w pewnym momencie w cieplejszych, wręcz tropikalnych warunkach klimatycznych zostali postawieni przed faktem dokonanym, że jest gorąco i na to gorąco trzeba było znaleźć jakieś rozwiązanie. Okazały się nim buty wykonane właśnie z zamszu na krepowej podeszwie. Cieńsza skóra i dobra izolacja sprawiały, że idealnie odnajdywały się nawet w pustynnym klimacie. I właśnie z wojska, gdzie zostały podpatrzone przez jednego z członków legendarnej rodziny Clarks, weszły na ulicę. Początkowo popularne w Wielkiej Brytanii, swój boom przeżyły w latach pięćdziesiątych w Stanach i dzisiaj stanowią absolutną, żelazną podstawę praktycznie każdej ponadczasowej męskiej garderoby. Naprawdę. Nieważne, czy chcielibyście chodzić w tych butach pięćdziesiąt lat temu, czy będziecie chcieli w nich chodzić za pięćdziesiąt lat, one cały czas będą aktualne. No a przez to, że są trochę wyższe, no to samym swoim charakterem idealnie wpasowują się w jesienne stylizacje, czy do jeansów, czy do sztruksów, czy tak naprawdę do jakichkolwiek innych spodni. To są takie buty, które można trochę łączyć na ślepo, że cokolwiek jesiennego rzucicie na podłogę i dorzucicie do tego czuka, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będą wyglądały dobrze. Z jakiegoś powodu czuka oczywiście mogą Ci nie pasować, dlatego od razu spieszę z drugą propozycją, która również będzie, co jest bardzo nieoczywiste w momencie, kiedy się na nie patrzy, pochodziła z wojska, czyli derby slash blusiery. No i ta nazwa blusier, blucher pochodzi od niemieckiego generała, który w pewnym momencie Stwierdził, że te buty z klamrami, one za bardzo stukoczą, rozpadają się, żołnierze za długo je zakładają, a że był zwany generałem naprzód, wiecie, Blitzkrieg, zanim Blitzkrieg został wymyślony, no to opracował koncepcję buta, czy zlecił opracowanie koncepcji buta, który będzie dużo szybciej się zakładał, no i nie będzie problemu z tymi klamrami, czyli będzie po prostu wiązany. No i tak oto powstały pierwsze, w pewnym sensie pierwowzory tych blusierów, derbów, które dzisiaj kompletnie nie przywodzą na myśl maszerującego wojska, raczej wydają się być takimi standardowymi, eleganckimi butami. Wydaje mi się, że dotychczas kojarzone były głównie ze stylem British Country i to w tym sezonie może być bardzo dobre skojarzenie, no bo to British Country jest taką najgorętszą estetyką. Wszyscy chcą śmigać w barburach, sweterkach Fair Isle i najlepiej jeździć zdezelowanymi Land Roverami i mieć wyżła u boku. No i te derby będą idealnym uzupełnieniem. W zależności od tego, czy wybierzesz skórę zamszową w dowolnym odcieniu brązu, czy powiedzmy licówkę, ale w wersji takiej groszkowanej, żeby ona właśnie bardziej w tą stylistykę tego British Country się wpisywała, no to będzie w punkt. A jeżeli brytyjska wieś i Marmite nie są ci specjalnie po drodze, no to możesz je też ubrać do tych stylizacji, które są teraz bardzo popularne na TikToku, już użyjmy tego wyświechtanego określenia old money, ale jest masa tych gości, którzy mówią, o, jestem w tej erze, że ubieram się jak mój dziadek, po czym po prostu prezentują stylówkę żywcem wyjętą z lookbooka sieciówki, czyli mają na sobie właśnie derby, tak naprawdę w dowolnym kolorze, bardzo często wybierają czarne, do tego szersze spodnie, luźniejsze koszule, bardzo długie płaszcze, to jest w ogóle też taki hot take tego, tego sezonu i derby fenomenalnie w tę stylistykę się wpisują. I tak naprawdę, jeżeli prześledzilibyśmy ich historię, to one w każdym dziesięcioleciu na całym świecie gdzieś się pojawiały jako ikoniczne i bardzo istotne, a to dla jakiegoś środowiska, a to dla jakiejś subkultury. Więc od momentu, kiedy blusier je opracował, powiedzmy, w dziewiętnastym wieku, do dzisiaj te buty są świeże i regularnie powracają, dlatego naszym zdaniem stanowią fenomenalną podstawę do tworzenia jesiennej garderoby. Jesienno-zimowej nawet, no bo spokojnie myślę, że w te lżejsze zimy można w derbach, blusierach chodzić. Trzeci model jest idealny, jeżeli nie potrafisz wiązać butów, a wstyd jest ci chodzić w butach na rzepy. Chelsea, sztyblety, wsuwane buty. Szybko się je zakłada i jeszcze szybciej ściąga. Raczej nie będzie to ogromnym zaskoczeniem, że one powstały jako obuwie do jazdy konnej. Zresztą takim, jeżeli znacie kogokolwiek, kto jeździ konno, to na bank od tych osób jako pierwszych usłyszeliście nazwę sztyblety, a nie od takich wygadanych, mądrych dandysów jak my. Sztyblety powstały w Wielkiej Brytanii i myślę, że bardzo mocno z Wielką Brytanią estetycznie są też związane. Na pewno w tożsamości Brytyjczyków istotne jest to, że królowa Wiktoria w pewnym momencie chciała mieć buty właśnie do jazdy konnej.
Ale też do chodzenia, czyli żeby one były na gumowej podeszwie, nie na takiej mega śliskiej skórzanej i żeby można było spokojnie je sobie ściągać i zakładać bez pomocy siedemnastu innych osób, które i tak królową oczywiście zewsząd obskakują. No i w tej tradycji brytyjskiej one są bardzo mocno osadzone i tutaj znowu nawiązanie do tego, co mówiłem chwilę wcześniej, British Country, tak? Czyli jeżeli chcemy już w ogóle buty takie mocno związane z, z brytyjską wsią, a nie na pograniczu wioski i miasta, no to Chelsea slash sztyblety będą w punkt. I tutaj kolejny raz nie ma tak naprawdę znaczenia, czy chcecie je bardziej elegancko, czy, czy mniej elegancko. To są takie buty kameleony w zależności od tego, jaki kolor, rodzaj skóry i wykończenia sobie wybierzecie. Ja jestem ogromnym fanem skóry groszkowanej. Jeżeli wy też ją lubicie, to w komentarzu napiszcie groszek. Rozumiem jednak, że nie każdemu ona może podchodzić, dlatego takie idealnie gładkie, licowe sztyblety również, również są w punkt. Szczególnie, że ta niczym niezaburzona linia fenomenalnie wygląda w momencie, kiedy jest wypastowana na lustrzany połysk. Ktoś jeszcze pastuje buty na lustrzany połysk? Ja kiedyś miałem ogromną zajawkę na pastowanie butów na lustro. Potrafiłem spędzić trzy godziny na tym, żeby móc przejrzeć się w bucie. Teraz staram się sprawić, żeby wyglądały ok, żeby nie było wstydu, zawsze czyste, wypastowane, ale jakoś tak przeszła mi zajawka na lustro. Ale jeżeli jakiś tutaj Dandys jest fanem lustra, to też koniecznie niech da znać w komentarzu. Może ma jakiegoś protipa, żeby to lustro uzyskać szybciej niż w trzy godziny, bo ja już prawdę powiedziawszy trochę zaśniedziałem w tej kwestii. Ze sztybletami też jest ta fajna kwestia, że one występują również w takich wersjach totalnie casualowych. Jest na przykład taka marka Blundstone, gdzie one zawsze są wykonane z takiej matowej skóry, często woskowanej, olejowanej, w kolorze na przykład taupe, który jest bardzo popularnym kolorem tego, tego sezonu i są osadzone na takiej naprawdę masywnej gumowej podeszwie. Typowo workwearowe buty, ale jeżeli komuś nie po drodze jest ze sznurowanymi Red Wingami, nieważne czy w wersji tej Iron Ranger, czy takiej typu Moc Toe, no to myślę, że Blundstony będą idealnym rozwiązaniem i totalnie odnajdą się praktycznie w każdej casualowej stylizacji. A skoro już jesteśmy przy kolorze taupe, czyli jednym z dwóch najmodniejszych, najgorętszych kolorów tego sezonu, to myślę, że to jest idealny moment, żeby powiedzieć o naszej kolekcji butów tworzonej wspólnie z Clue Shoes. W jej ramach mamy dwa modele w czterech różnych kolorach. Pierwszym omówione już derby w najpopularniejszym, najmodniejszym kolorze tego sezonu, jak mówi wiele artykułów zachodnich i też nasi rodzimi blogerzy, czyli gorzka czekolada. Nie mogło tego absolutnie zabraknąć i derby w tym wydaniu prezentują się fantastycznie. Ale jeżeli właśnie taka klasyka trochę zahaczająca o elegancję, chociaż to jest taki mocny smart casual, to jest dla ciebie za dużo i wolałbyś jednak może trochę bardziej w stronę preppy, które też jest najmodniejszą estetyką tego sezonu czy, czy tego roku, zaraz obok British Country, to właśnie mamy ten drugi najgorętszy, najmodniejszy kolor, również w fasonie derby, czyli taupe.
Bardzo często, jeżeli mówimy o preppy, to wariacja na, na temat derbów czy blusierów, czyli saddle shoes, pojawia się właśnie w łączonej kolorystyce taupe z jakimś innym kawałkiem tutaj takim naszywanym skóry licowej. Ale nie samymi derbami człowiek żyje, dlatego mamy dla Was coś, co jest ostatnio niesamowicie popularne. Według magazynu Esquire to jest najgorętszy but tego roku, jeżeli chodzi o fason, czyli Tyrolean Shoes, o którym opowiem za chwilę szerzej, ale w naszej kolekcji z Clue Tyroliany są w wersji z groszkowanej brązowej skóry, tutaj ponownie zachęcam do napisania groszek w komentarzu, oraz w rudym zamszu, który naszym zdaniem jest niesamowicie, niesamowicie uniwersalny, tym bardziej, że w sezonie jesienno-zimowym bardzo często wiele sklepów ma fenomenalne zamszowe kurtki właśnie z takiego rudo-brązowego zamszu i one genialnie się uzupełniają. Do dwudziestego szóstego października każdy z tych modeli możesz kupić siedemdziesiąt złotych taniej, dlatego czym prędzej idź do pierwszego linku w opisie, do strony Clue Shoes i tam do dwudziestego szóstego października kupisz je siedemdziesiąt złotych taniej. A skoro już wspomniałem Tyroliany, to jest bardzo ciekawy przypadek, bo tak jak mówiłem, ochrzczone mianem najgorętszych butów tego roku, ale skąd one się wzięły? Wyjątkowo ani nie z dworu królewskiego, ani nie z wojska. Zostały one również, tak jak w przypadku sztybletów i wcześniejszych modeli, stworzone z pragmatyzmu. I pierwsze Tyroliany, poza tym takim charakterystycznym szwem czy wałkiem skóry u góry, miały jeszcze tak zwane sztuperowanie norweskie. To jest bardzo specyficzny, skomplikowany sposób przyszywania podeszwy do cholewki, który w pewnym sensie zapewnia wodoodporność czy wodoszczelność. Jest to jak na moment, kiedy te buty zostały opracowane, czyli w połowie dwudziestego wieku. Taka metoda szycia, która była najlepsza, najbardziej niezawodna, ale bardzo tradycyjna. To jest takie bardzo tradycyjne szewstwo, które też sprawiało, że te buty były dosyć sztywne. Współczesne tyroliany na gumowej podeszwie są dużo bardziej elastyczne, dużo wygodniejsze, ale nadal zachowują tą swoją tożsamość. Jak sama nazwa wskazuje, one faktycznie narodziły się gdzieś tam w Tyrolu i początkowo, co ciekawe, mówi się, że były to buty dla profesjonalistów, ludzi, którzy sporo chodzili, często w takim mniej przystępnym terenie, ale byli to też przedstawiciele wolnych zawodów, bo poza listonoszami, którzy bardzo chętnie wybierali te buty, byli to na przykład weterynarze i architekci. Z jakiegoś powodu te zawody są wymieniane jako tacy główni odbiorcy tyrolianów i niezależnie od tego, czy leczycie krowy, czy projektujecie im stodoły, to oczywiście dzisiaj możecie w tych butach śmigać, bo jest cała masa, jeżeli w ogóle wpiszecie sobie na Pinterestie, jeżeli szukacie jakichkolwiek inspiracji i akurat jakimś cudem nie znaleźliście ich u nas, to nie szukajcie nigdzie indziej, tylko wejdźcie sobie na Pinteresta, wpiszcie nazwę buta, który was interesuje, typu Tyrolean Shoes, czy jedna z marek, które są najbardziej popularne w kontekście tego, tego modelu i tam znajdziecie od razu masę bardzo dobrych stylówek i nic, tylko się inspirować. Te buty to jest taki dosyć kontrowersyjny model, można by powiedzieć, bo wiele osób, jak na nie patrzy, to ma takie, to jest nieporozumienie. Jak w ogóle można w tym chodzić? Te buty są paskudne, po czym stwierdzają, ale one są tak brzydkie, że aż piękne. I jest masa opinii w internecie na ten temat. To jest coś, obok czego nie da się przejść hehe w butach. Dosłownie obojętnie. One zostają w głowie i jak to Piotr używa takiego określenia, they grow on me. Z czasem po prostu one was do siebie przekonują, aż w końcu stwierdzacie, że chcecie mieć takie buty. I dzięki nam możecie. Jeszcze raz przypominam, pierwszy link w opisie. Kolejna propozycja jest zdecydowanie mniej kontrowersyjna i zdecydowanie bardziej klasyczna, do tego stopnia, że nawet ciężko było powiedzieć, skąd dokładnie się wywodzi, bo mowa o klasycznych, sznurowanych trzewikach. I piękno tego fasonu polega na tym, że nieważne ile osób w tym momencie ogląda ten materiał, jeżeli zgromadziłbym was wszystkich w jednym miejscu i kazał wam wskazać zdjęcie klasycznych trzewików, to jest bardzo wysoka szansa, że otrzymalibyśmy mnóstwo różnych obrazów, bo mogą być klasyczne trzewiki workwearowe, te, które się wywodzą z boondockerów, które były fasowane Marines na Pacyfiku, a z drugiej strony mogą to być klasyczne, wiecie, takie do bólu eleganckie, ładne, dopasowane, brogowane trzewiki na skórzanej podeszwie, szyte metodą Goodyear Welted, wiecie, takie, które się nosi do trzyczęściowego garnituru zimą i, i jesienią i jeszcze milion różnych wariacji na ten temat, ale jedno jest absolutnie pewne: trzewiki, nieważne w jakiej wersji, to jest absolutna klasyka i absolutna podstawa. Tu jakby nie da się nie trafić, niezależnie od tego, co jest obecnie modne, one zawsze będą wyglądały dobrze, zawsze wyglądały dobrze i w tym momencie też wyglądają fantastycznie. Podobnie jak w przypadku poprzednich modeli, nieważne czy pójdziecie w czarną, gładką, groszkowaną, brązową, fioletową, bordową, nie ma to absolutnie znaczenia. Te buty są niesamowicie uniwersalne i pasują też do bardzo wielu stylizacji, bo nawet te, wydawać by się mogło, takie hardkorowo eleganckie trzewiki również spokojnie można założyć do jeansów, nawet nie trzeba bawić się w koszulę i marynarki, spokojnie z golfem to obleci. No i to są po prostu wygodne buty, które dają ten taki mentalny komfort, że macie coś wysokiego ponad kostkę. I z drugiej strony, nawet jeżeli macie takie mocno workwearowe trzewiki, ale one nie są zajechane od spawania czy budowania tamy Hoovera, czy co tam się robi w workwearowych butach, one też dadzą radę nawet w takich smart casualowych zestawieniach. One może są takie trochę bardziej chunky, bulky, ale no do jeansów jakiejś takiej luźniejszej, nie ekstremalnie dopasowanej marynarki tweedowej, pod spodem na przykład koszula z chambreju, no wygląda to po prostu fantastycznie, a te chunky, bulky boots, jeżeli chodzi o sylwetkę, to też nie jest przypadek, że o tym mówię, ze względu na to, że właśnie tyroliany są to reprezentują, workwearowe trzewiki to są reprezentują, część sztybletów w wariantach tych takich jak Blundstone. W tym sezonie bardzo popularne są grubsze, masywniejsze buty na, na większej podeszwie. Dlaczego? Ano dlatego, że odeszliśmy od tego hardkorowego slim fitu, jeśli chodzi o spodnie. Spodnie są teraz dużo szersze, dłuższe, z kilkoma załamaniami. Mówię tutaj oczywiście o trendach, ale też w klasyce trochę to tak wygląda, że jednak te spodnie w takim klasycznym fasonie regular czy wide leg, one przynajmniej to jedno załamanie tak po brytyjsku, znowu nawiązanie do trendu, mają. No i buty, które są na cieniutkiej podeszwie, takie są smukłe, sprawiają, że stopa trochę ginie pod tymi nogawkami i wygląda to słabo. A jeżeli mamy tą podstawę naszej postawy, taką masywniejszą, grubszą, szerszą, no to to ładnie proporcjonalnie. To zawsze o tym mówimy, że proporcje w kontekście tego, jak wyglądacie, jak leżą e, ubrania są najważniejsze i te grubsze buty właśnie te proporcje nam bardzo fajnie w tych szerszych spodniach wprowadzają do całości. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy w tej liście nie dali też jednego modelu, który jest dla tych, którzy ani nie lubią workwearowo, ani nie lubią elegancko, ani w ogóle nie lubią jakoś tak specjalnie klasycznie. Dla nich wyznacznikiem komfortu i stylu są sneakersy, więc jeżeli należysz do tych osób, to nie pozostawiliśmy Cię samego na bezludnej, bezbutnej wyspie. Dla Ciebie też mamy propozycję minimalistyczne, skórzane sneakery. Coś, co zostało zapoczątkowane przez model Adidas Stan Smith, do dzisiaj chyba najlepiej sprzedający się model Adidasów. Później sneakery od momentu, kiedy Stan Smithy pojawiły się na rynku, bardzo mocno się zmieniły. Przybrały różne kosmiczne formy w tej wersji butów do biegania, do koszykówki i tak dalej, aż pojawiła się marka Common Projects, która stwierdziła, wymyślamy koło na nowo i nazywa się te buty Common Projects, takie minimalistyczne, białe sneakersy, na pewno je, na pewno je kojarzysz tutaj teraz, zresztą możesz zobaczyć je na ekranie. Mówi się, że to jest iPhone wśród butów, jeśli chodzi o menswear. Taka absolutna podstawa, która zawsze będzie świeża, zawsze będzie wyglądała dobrze i jest uniwersalna w ramach różnych stylistyk. No i oczywiście nie polecalibyśmy na sezon jesienny ich w całej białej wersji, takiej jak w Common Projects, ale już w momencie, kiedy są wykonane z brązowej, licowej skóry i uzupełnione są białą, czy tam jakąś kremową, żółtawą podeszwą, no to są super. Nie każdy przecież musi śmigać po błocie, niektórzy obracają się tylko i wyłącznie po czystych chodnikach albo jeżdżą gdzieś autem i komunikacją i nie potrzebują żadnych butów do hardkorowych przepraw. I tutaj wchodzą całe, no właśnie nie na biało, minimalistyczne, skórzane sneakersy. I znowu trochę się powtarzając, od lat to są buty kameleony, które zostały zaakceptowane przez różne stylistyki, różne estetyki. Można je ubrać bardziej casualowo, bardziej elegancko, co niektórzy pokusiliby się nawet o sparowanie ich z jakimś takim nieformalnym garniturem, czy to z bawełny, czy z jakiejś takiej bardziej zgrzebnej, matowej mieszanki wełny z czymś tam. No i słusznie, bo wygląda to po prostu dobrze, więc jeżeli należysz do takich osób i ta wygoda, miękkość i sportowy sznyt są dla ciebie Najważniejsze, no to takie minimalistyczne skórzane sneakersy będą w punkt. I co ciekawe, to jest istotna informacja, jeżeli potrzebujesz praktycznie dowolnego modelu, o którym wspomniałem dzisiaj w tym materiale, jeżeli wejdziesz na stronę Clue Shoes, to jest pierwszy link w opisie, to poza naszą kolekcją, na którą do dwudziestego szóstego października w ramach preorderu obowiązuje promocja, jest specjalna, najniższa możliwa cena, to warto, żebyś zapoznał się z pozostałą ofertą Clue, bo znajdziesz tam i czuka, i sztyblety, i trzewiki, i właśnie minimalistyczne skórzane sneakersy, co w połączeniu razem z derbami i tyrolianami z naszej kolekcji daje Ci pełne spektrum tego, o czym mówiłem w filmie. W różnych wariantach kolorystycznych, w specjalnie, na specjalnie zaprojektowanym kopycie dopasowanym pod taką standardową polską męską stopę, czyli trochę szerszym, czyli one są błyskawicznie wygodne, nie trzeba ich rozka-, rozchadzać, są bardzo miękkie, mają super dobraną wkładkę wewnętrzną. No w zasadzie ciężko byłoby wymienić w jednym materiale wszystkie zalety tych butów. Najlepiej sprawić sobie przynajmniej ich jedną parę i się przekonać. Karol z Clue, który nam opowiadał o swojej marce, mówił, że wśród klientów mają takie osoby, które mają absolutnie wszystkie modele. Nieważne co wypuszczą, to po prostu część klientów kupuje każdy kolejny model, bo są na tyle wygodne, na tyle powtarzalne, jeżeli chodzi o rozmiar i o jakość, że nie ma sensu kombinować z innymi markami. Cóż, wypadałoby się przekonać przynajmniej na jednej parze i gorąco do tego zachęcamy. Pierwszy link w opisie, Clue Shoes. A w tym materiale, jeżeli chodzi o najlepsze buty na jesień w tym roku, to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia.